Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w materiale szkoleniowym Kar-Group. Ja nazywam się Dawid Gaweł, jestem trenerem przygotowania motorycznego, trenerem personalnym, a także byłem sportowcem oraz szkoleniowcem. Dzisiaj zajmę się omówieniem zagadnienia zdolności motorycznej siły. Jest to podstawowa, główna zdolność motoryczna, będąca bardzo mocno powiązana z pozostałymi zdolnościami, stanowi ona tak jakby punkt wyjścia do kształtowania pozostałych zdolności i jest istotnym elementem przygotowania motorycznego w bardzo wielu dyscyplinach. Zaczynając od definicji siły, jest to zdolność do pokonywania oporu zewnętrznego lub też przeciwdziałania temu oporowi kosztem wysiłku, pracy naszych mięśni. Żeby była możliwość generowania siły, potrzebujemy do tego skurcz mięśni. Istnieją różne rodzaje skurczu mięśniowego. Będzie to kolejno skurcz izometryczny, charakteryzujący się stałym wzrostem napięcia mięśniowego przy zachowaniu stałej długości mięśnia. Pozostałe rodzaje skurczu mięśniowego będzie to skurcz auksotoniczny, gdzie zmianie ulega zarówno długość mięśnia, jak i napięcie. Takie coś możemy zaobserwować na przykład podczas chodu czy biegu, a także skurcz izotoniczny, gdzie długość mięśnia zmienia się, przyczepy oddalają się bądź przybliżają przy stałym napięciu. W kontekście tego skurczu możemy sobie mówić o pracy koncentrycznej, kiedy przyczepy mięśnia przybliżają się do siebie, a także ekscentrycznej, gdy oddalają się. Istnieje kilka rodzajów siły. Możemy sobie powiedzieć tutaj o sile ogólnej jako taki główny cel treningu siłowego. W kontekście masy ciała zawodnika możemy wyróżnić absolutną siłę mięśniową, jak i względną siłę mięśniową. Siła absolutna nie uwzględnia tutaj masy własnej zawodnika, z kolei siła względna jest to iloraz absolutnej siły mięśniowej i masy ciała osoby ćwiczącej. Idąc dalej, możemy sobie powiedzieć o sile wytrzymałościowej, gdzie będziemy odnosić się do już większej ilości powtórzeń. Będzie to zdolność do wykonania danej czynności danej czynności, na przykład podniesienia sztangi na większą ilość powtórzeń. Idąc dalej, możemy sobie powiedzieć o sile szybkościowej, czyli maksymalnej sile, jaką jest, jesteśmy w stanie wytworzyć przy bardzo wysokich prędkościach ruchu. Dalej siła maksymalna, czyli maksymalna siła, jaką jesteśmy w stanie wygenerować podczas takiego maksymalnego skurczu dowolnego, a także siła specjalna odnosząca się do zadań, czynności ściśle powiązanych z daną dyscypliną sportu. Teraz w kontekście siły możemy sobie powiedzieć, dlaczego jest ona taka ważna. Można wyróżnić trzy rodzaje, trzy typy określające poziom siły zawodnika i jak ona będzie wpływała na jego zdolności. Możemy sobie powiedzieć o fazie deficytu siły, fazie związku siły i fazie rezerwy siły. O co tutaj chodzi? W fazie rezerwy siły zdolności motoryczne zawodnika, jego potencjał jest jakby ograniczony w związku z brakiem, brakami tej danej zdolności. Jeśli nasz zawodnik znajduje się w fazie e, związku siły, czy inaczej Strength Association Phase, wtedy y, posiada on optymalny poziom siły, który pozwala na, mu na y, rozwijanie pozostałych zdolności motorycznych, a także osiągnięcie odpowiedniego wyczynu sportowego. Przykładowo tutaj odwołując się do badań doktor Suchomel dla przysiadu ze sztangą z tyłu, ta faza trwa od przedziału, taką górną granicą dla tego przedziału, gdzie znajdujemy się w fazie związku siły, będzie to poziom dwukrotność wagi ciała dla przysiadu z tyłu, jako taka, taki standard. Idąc już dalej do góry, nie będzie znaczących benefitów z tego tytułu i będzie to już ta faza rezerwy siły. W wyniku treningu siłowego organizm podlega różnym adaptacjom. Możemy sobie podzielić te adaptacje fizjologiczne jako adaptacje morfologiczne i neurologiczne. Adaptacje tutaj morfologiczne będą odnosiły się do zmian takich jak zmiana wielkości mięśnia, przekroju poprzecznego, zmiany jego budowy czy typu włókien. Z kolei adaptacje neurologiczne będą Tutaj powiązany z poprawą koordynacji, wzorców napinania poszczególnych mięśni. Przykładowo, jeśli dany ruch jest często wielokrotnie powtarzany, stajemy się w nim po prostu lepsi. Można to zaobserwować na przykład w taki sposób, że po wykonaniu na przykład danego makrocyklu uwzględniającego konkretny ruch, przykładowo martwy ciąg, stajemy się w nim po prostu wydajniejsi, potrafimy lepiej skoordynować nasze mięśnie, odpowiednio je pobudzić i ta zdolność koordynacji również wpływa na zwiększenie naszej siły mięśniowej. Czyli tutaj już na poziomie układu nerwowego stajemy się lepsi w danym ruchu. Siła mięśniowa jest warunkowana przez poszczególne czynniki. Jednym z nich jest ilość zrekrutowanych jednostek motorycznych. Jeśli mówimy o jednostce motorycznej, mamy tutaj na myśli pojedynczy neuron oraz wszystkie włókna mięśniowe, które unerwia. W kontekście rekrutacji jednostek motorycznych można sobie powiedzieć o zasadzie wielkości Hennemana, mówiącej o tym, że większe jednostki motoryczne zostają aktywowane później, jakby jest, następuje taka hierarchia w zależności od wielkości. Pierwsze te mniejsze, a następnie przechodzimy do, tej, do tych większych. Kolejnym czynnikiem warunkującym siłę mięśniową będzie kodowane, kodowanie częstościowe, czyli rate coding. Chodzi tutaj o częstość pobudzania poszczególnych jednostek motorycznych. Nie jest wcale tak, że im większa siła, tym będzie lepsze, lepsza częstość kodowania, ale w odniesieniu tutaj do właśnie takich ruchów balistycznych, eksplozywnych, plyometrycznych, wpływane, wpływają one pozytywnie na właśnie częstość tego kodowania, rate coding, co może poprawiać przejawianie czy poziom przejawianej siły mięśniowej. Kolejnym czynnikiem wpływającym na poziom siły będzie synchronizacja jednostek motorycznych, czyli to, jak będziemy w stanie odpowiednio wykorzystać grupy mięśniowe, synchronizować odpowiednio pracę poszczególnych jednostek, tak żeby wytworzyć większą siłę, co będzie tutaj powiązane z, ze stażem czy doświadczeniem treningowym. Idąc dalej, kolejne czynniki będzie to stosunek włókien mięśniowych. Jak dobrze wiemy, włókna szybko kurczliwe, fast twitch, będą miały większy potencjał siłowy, będą w stanie przejawiać więcej siły i tutaj stosunek włókien z przewagą właśnie szybko kurczliwych będzie zwiększał nasz potencjał siłowy.
Innym czynnikiem może być tak samo hipertrofia mięśniowa, przekrój poprzeczny mięśnia, większa masa mięśniowa będzie również wpływała na generowanie większej siły mięśniowej. Trening siłowy może tak samo wpływać na inhibicję, czyli hamowanie mięśniowe. W naszym ciele znajdują się takie organy, które działają jak jakiego pewien rodzaju bezpiecznik, mających na celu hamowanie maksymalnej siły jako forma ochrony przed rozwinięciem maksymal- zbyt dużego skurczu. Przykładem może to tutaj być aparat Golgiego. Trening siłowy wpływa w ten sposób, że może on obniżać to hamowanie, przez co będzie możliwe rozwinięcie jeszcze większej siły. Przykładowe inne czynniki wpływające na siłę mięśniową może to być na przykład stopień pobudzenia yy, zawodnika, poziom zmęczenia, czy też wykorzystanie cyklu rozciągnięcia skurcz. Tutaj na przykład wykorzystując odbicie, jeśli mówimy o ćwiczeniach siłowych, na przykład odbijając w cudzysłowie sztangę od klatki, czy odbijając się na dole od przysiadu, też jesteśmy w stanie wygenerować więcej siły, wykorzystując właśnie tą energię sprężystą. Oczywiście są to tylko przykłady czynników warunkujących, jest naprawdę bardzo dużo. Tak jak już wspominałem, siła mięśniowa stanowi podstawową zdolność motoryczną. Wraz z wytrzymałością jest zaliczana do kondycyjnych czy też energetycznych zdolności motorycznych i będzie stanowiła taki główny element i punkt wyjścia do rozwoju pozostałych zdolności motorycznych, będących ściśle, będąca ściśle powiązana na przykład z mocą mięśniową czy też szybkością. Tyle w roli wstępu do zagadnienia tej zdolności motorycznej, a w kolejnych odcinkach zajmiemy się omówieniem pozostałych zdolności. Dzięki, cześć.